Dzień dobry, Monika Kallaur, witam Państwa w informacjach Legnickiej Telewizji DAMI, a w tym wydaniu programu m.in. Byliśmy razem z legnickimi kibicami i świętowaliśmy wygraną Polski z Ukrainą. Na uroczystej sesji Rady Miejskiej uhonorowano zasłużonych dla Legnicy. Zaczynamy jednak od raportu w bulwersującej sprawie braku decyzji o sfinansowanie leku ratującego życie. Protestujący pod legnickim szpitalem przerwali pikietę. Czy jednak nie zrobili tego przedwcześnie? 20-letni Konrad Krzemiński z Legnicy przebywa w legnickim szpitalu już od długiego czasu. Walczy o lek, który może uratować mu życie. Dzięki niemu choroba może się cofnąć lub załagodnić na tyle, że możliwe będzie przeszczepienie mu szpiku. Obecnie jest na to za słaby. Roczna kuracja, a takiej potrzebuje Konrad, kosztuje prawie 1,5 miliona złotych. W poniedziałek młodzieniec świętował urodziny. Pod szpital, w którym się leczy, przyszło blisko 200 osób. Rozwiązaniem byłoby wpisanie leku na listę środków refundowanych. Ministerstwo Zdrowia umywa jednak ręce i kluczy. NFZ twierdzi, że nie dostało odpowiedniego pisma. Co innego mówi rzecznik legnickiej placówki.
My wysłaliśmy oczywiście pismo z prośbą o objęcie refundacją leku, który zamierzaliśmy wówczas podać Konradowi, a teraz już wiadomo, że go podajemy, jakkolwiek finansujemy go ze środków prywatnych. Znamy oczywiście taką możliwość, żeby wystąpić z wnioskiem o objęcie leczeniem czy o refundację leczenia o niestandardowych kosztach. Przy czym standardowo procedura NFZ-u przewiduje, że wykonuje się taki wniosek, sporządza się po zakończeniu leczenia i przedstawia się go wraz z kalkulacją pełnych kosztów leczenia danego pacjenta.
Według NFZ środki na leczenie powinny pochodzić ze szpitalnego kontraktu.
Szpital ma obowiązek leczyć pana Konrada, a my po to podpisujemy ze szpitalem umowę, żeby za tą hospitalizację zapłacić. My osobno jako fundusz nie płacimy za podawanie leków w szpitalu.
Wśród osób, które manifestowały pod szpitalem, był Krzysztof Piotrowski z Komitetu Społecznego Skorupiakom Mówimy Nie, organizacji działającej na rzecz nieuleczalnie chorych. Rozłożony w poniedziałek namiot w środę został jednak zwinięty. Protestujący postanowili zakończyć akcję. Twierdzą, że pojawiły się nowe okoliczności.
Z informacji, jakie mamy od rzecznika prasowego NFZ, Dostaliśmy informację, że pieniądze będą zapewnione, że szpital powinien podjąć się tego leczenia, powinien zakupić ten lek. Nie ma problemu w sytuacji ratowania życia, jest na to zgoda. I takie informacje też wiedzieliśmy od prawników, którzy się zajęli tą sprawą, którzy będą tą sprawę też pilnować. Z innej strony też. Także Konrad już nie musi się martwić o to, czy będzie żył. Teraz tylko po prostu musi się martwić o wyzdrowieć, tak? Pieniądze są zagwarantowane.
Jedni pouczają drugich, trwa biurokratyczna przepychanka, a decyzji jak nie było, tak nie ma. Wtorkowe popołudnie w legnickim rynku upłynęło w sportowej atmosferze. Urząd Miasta we współpracy z klubem Miedź Legnica oraz ośrodkiem Kibice Razem przygotował dla mieszkańców szereg sportowych atrakcji w ramach rodzinnego kibicowania. Zanim ogarnęła wszystkich euforia z wygranej, można było umilić sobie czas oczekiwania na spotkanie.
Piłkarzyki, PlayStation, dmuchane boisko do piłki nożnej, sporo muzyki i konkursów to szereg atrakcji, jakie umiliły czas przed meczem przede wszystkim dzieciom. Byli szczudlarze, ogromne bańki mydlane, no i oczywiście wiele flag rozdawanych przechodniom. Szereg zabaw i konkursów poprowadzili działacze ośrodka Kibice Razem i Klubu Kibiców Niepełnosprawnych.
Są historyczne konkursy tematycznie nawiązujące do rywala. Dziś gramy z Ukrainą, czyli te wszystkie wojny kozacko-polskie, Bohun, Skrzetuski, Kurcewiczówna, to się wszystko przeplata.
Przed wtorkowym meczem Polski z Ukrainą legniczanie chętnie wzięli udział w rodzinnym kibicowaniu, ale też śmiało typowali wyniki.
No wygramy 2-0.
A pani?
Ja tak jak mąż, nie mogę inaczej.
2-0.
2-0.
2-0.
Dziewczyny mówią 2-1.
2-1. 2-1.
Ważne, że wygramy.
Poza flagami od magistratu przechodnie otrzymywali od organizatorów specjalne naklejki okolicznościowe.
To było fantastyczne widzieć całe rodziny Legniczan, które chodzą po Legnicy z tą nalepką Legnica kibicuje. To dobrze, że Legnica kibicowała. No i jeżeli wyjdziemy z grupy, a wszystko na to wskazuje, będziemy się bawić dalej.
Urząd Miasta zapewnia więc, że kontynuacja sportowych imprez w rynku będzie. Chętni do rodzinnego świętowania już w najbliższą sobotę przed meczem ze Szwajcarią nie będą się więc nudzili.
We wtorek piłkarze naszej reprezentacji pokonali Ukraińców 1-0 w ostatnim meczu fazy grupowej Euro 2016. Dzięki temu w sobotę zagramy z reprezentantami Szwajcarii. Jak piłkarze i sztab Miedzi, który rozpoczął przygotowania do kolejnego sezonu, ocenia szanse Polaków?
Na boisku w parku do nowego sezonu przygotowują się także byli reprezentanci Polski. Dwa mecze w kadrze rozegrał Grzegorz Bartczak.
Myślę, że Polacy pokazali w tych trzech meczach, że są dobrą drużyną, nie tracą goli, a w piłce o to chodzi, by nie tracić goli, a jednego zawsze strzelić więcej. Myślę, że mecz będzie wyrównany, myślę, że szanse są 50/50.
Polacy w czasie grupowej fazy Euro nie stracili żadnej bramki, to zasługa obrony i bramkarza.
Ja myślę, że całej drużyny, tak jak i bramkarza, jak i wszystkich zawodników z pola, bo naprawdę i nawet poczynając już od Roberta Lewandowskiego, który jest pierwszym obrońcą, I naprawdę to dobrze wygląda. Byle tak dalej.
Gola nie strzelił do tej pory Robert Lewandowski. Napastnika powinno to martwić, ale nasz kapitan w każdym meczu haruje ze dwóch.
Ja uważam tak, że sytuację stwarzamy, ale no brak takiego ostatniego podania i wykończenia. Tak jak wczoraj Milik zagrał do Błaszczykowskiego, to właśnie takie akcje chcielibyśmy oglądać. No i myślę, że daleko zajdziemy w tych mistrzostwach.
Miedź rozpoczęła zajęcia na murawie po dwutygodniowym urlopie. W czwartek zawodnicy przejdą badania wydolnościowe.
Zobaczymy, na jakim jesteśmy etapie. Ten okres jest, tak jak powiedziałem wcześniej, krótszy niż zimowy, także ta nasza dyspozycja pod względem przede wszystkim motorycznym dobrze wyglądała w drugiej części sezonu i myślę, że te badania to potwierdzą, także na pewno większy akcent położymy na wytrzymałość szybkościową i w ostatniej fazie na dynamikę. Plus sparingi i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Do zespołu dołączyli hiszpański skrzydłowy Oscar Martin, który dysponuje świetną szybkością, oraz doświadczony bramkarz Łukasz Sapela. Trener Tarasiewicz ma więc z kogo wybierać, a rywalizacja na bramce będzie jeszcze większa.
Zawsze powtarzam, tak jak grałem wcześniej. Zawsze lubiłem rywalizację dobrego przeciwnika, wiadomo, na boisku, bo przeważnie za boiskiem byliśmy kolegami, ale to jest na pewno bodziec dla Dawida i dla Pawła do jeszcze cięższej pracy, ale myślę, że to jest i oni też się z tego cieszą, bo zawsze jest, tak się śmieje, taki dodatkowy Red Bull przy rywalizacji.
Do 6 lipca kadra legnickiego zespołu powinna być skompletowana. Największych wzmocnień potrzeba na pozycjach ofensywnych.
Problem jest jeden. Gramy na zapleczu Ekstraklasy i ci dobrzy zawodnicy, bo takich trzeba określić, za bardzo nie chcą grać na tym poziomie.
Tarasiewicz ma z zawodników wyciskać siódme poty od przyszłego tygodnia. Może po Euro dzięki temu nawet na legnickim stadionie będziemy świadkami takich bramek jak akcja Milika z Błaszczykowskim.
Henryk Karliński otrzymał pośmiertnie tytuł honorowego obywatela Legnicy. W jego imieniu nagrodę odebrał wnuk. Oprócz tego w trakcie uroczystej sesji Rady Miejskiej przyznano 2 nagrody miasta oraz 9 odznaczeń.
Henryk Karliński jest 18. osobą, która dołącza do zaszczytnego grona honorowych obywateli miasta. We wtorek tytuł odebrał wnuk Henryka Arkadiusz Karliński.
Przez tyle lat dziadek społecznie się udzielał, no, przez to też jakby poświęcił swoją rodzinę. Przez tyle czasu, no bo to można liczyć od 72 roku, kiedy zmarł, upłynęło kupa czasu I dopiero teraz został uhonorowany. Za to tutaj dziękuję wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego.
Po raz pierwszy przyznano dwie nagrody miasta Legnicy w kwocie 10 tysięcy złotych. Otrzymali je przewodnicząca Związku Byłych Więźniów Politycznych Hitlerowskich Więzień i Obozów Koncentracyjnych Maria Kisielewska-Podres oraz Stowarzyszenie Przyjaciół i Rodziców Osób z Upośledzeniem Intelektualnym Jutrzenka.
Czuję się zaszczycona tą nagrodą ze względu na to, że otrzymuję ją wtedy, kiedy został honorowym obywatelem naszego miasta Heniu Karliński, z którym byliśmy zaprzyjaźnieni. Nasze rodziny przyjaźniły się, odwiedzaliśmy się niejedne święta, spędziliśmy razem, śpiewając kolędy.
Odznaczenia zasłużone dla Legnicy odebrało 8 osób oraz Legnicki Oddział Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Na koniec przybyli na sesję Legniczanie mogli usłyszeć koncert madrygału.
Jak widać, ludzie odchodzą, a idea pozostaje. Idea jest trwalsza wielokrotnie od nas. Jest to wspaniała spuścizna, którą otrzymaliśmy po Henryku Karlińskim, bo chór występuje, a miasto jest też sławne z wielu wydarzeń artystycznych, kulturalnych, których on był twórcą czy animatorem, chociażby Legnicy Kantat.
W tym roku uroczysta sesja Rady Miejskiej odbyła się w wyremontowanej sali Królewskiej Akademii Rycerskiej.
Miejski Oddział Towarzystwa Przyjaciół Dzieci podsumował działania podejmowane przez swoje koła w roku szkolnym 2015-2016. W tym roku obchodzono także 70-lecie działalności oddziału TPD. Uroczystość odbyła się w Młodzieżowym Centrum Kultury w obecności zaproszonych gości i wszystkich przyjaciół organizacji. Oprawę artystyczną zapewnił zespół gimnazjalny z Chojnowa.
Przygotowałyśmy na dzisiaj trzy układy, jeden z nich to mambo i dwa przemarsze.
To był szczególny i udany rok.
Było wiele takich wydarzeń. Uważam za najważniejsze wizytę Rzecznika Praw Dziecka, Krajowego Rzecznika Praw Dziecka, pana Marka Michalaka w Legnicy na forum laureatów statuetek. Wspaniale wyszła akcja Uśmiech pod choinkę, gdzie rozdaliśmy 300 paczek w wyniku przed świętami Bożego Narodzenia.
W okresie świątecznym odbył się także konkurs na najpiękniejszą szopkę. Wówczas napłynęło około 300 prac wykonanych przez kreatywnych uczniów. TPD w Legnicy to największy oddział okręgowy w Polsce. 140 kół i 3000 członków. Te liczby mówią o tym, jak Towarzystwo Przyjaciół Dzieci rozwinęło się w ostatnich latach. Na początku czerwca z okazji Dnia Dziecka w PWSZ został także zorganizowany festyn dla blisko 2000 dzieci. Atrakcji było co niemiara. Wysiłek wolontariuszy, starania mediów i wkład sponsorów z pewnością sprawiają, że Towarzystwo Przyjaciół Dzieci ma szansę rozwijać się, a podsumowanie roku jest okazją do złożenia podziękowań. Prezes Legnickiego TPD podkreśla, że najważniejszy jest uśmiech na twarzach dzieci.
Trzydniowe Dni Legnicy, podobnie jak w ubiegłych latach, rozpocznie koncert wykonawców disco polo. Gwiazdą piątkowych występów na legnickim lotnisku będzie zespół Weekend. Ja mówię już Państwu do zobaczenia i zapraszam na fragment wielkiego przeboju tej grupy. Nie ma chyba nikogo, kto tego choć raz nie słyszał.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.